Hej, hej, pokażę Ci mechanizmy najprostszego biznesu świata. Jak jesteś kobietą, to na 100% używasz jakiegoś balsamu do ciała. Nie wierzę, że nie. Bo co? No chcemy mieć gładką skórę. I teraz wyobraź sobie, chyba tego nawet nie musisz sobie wyobrażać, Ty używasz nie po to, żeby używać, używasz po to, żeby mieć piękną skórę. Mam rację? No pewnie, że mam. Co jeszcze zauważamy? Ja mam 46 lat, w tym roku kończę. I zauważyłam, kiedyś nie wiedziałam, co to znaczy skóra dwudziestolatki. Później z wiekiem zaczęłam rozumieć, że to jednak my się z czasem robimy trochę jak rodzynki, czyli z winogrona zamieniamy się w rodzynkę, jeżeli nie dbamy o nawodnienie, nie dbamy o nawilżenie, odpowiednią suplementację od wewnątrz i od zewnątrz, to nasza skóra zaczyna się robić zupełnie inna. Mam rację? No oczywiście, że mam rację, dlatego że doświadczam tego ja, doświadczają tego inne kobiety. Więc teraz wyobraź sobie, że jest balsam i suplementacja, która Cię wspiera od środka, ale teraz skupię się na balsamie. Jest balsam, który sprawia, że Twoja skóra jest piękniejsza z każdym dniem. Zależy Ci na jakości skóry, zależy Ci na tym, żeby z wiekiem ona wyglądała mimo wszystko pięknie i jesteś w stanie za to zapłacić sensowne pieniądze, nie szalone pieniądze, ale sensowne pieniądze. I jest taki balsam, a dokładnie masło kolagenowe, które ma 5 rodzajów hialuronu, które ma bardzo naturalną zawartość i które ma takie składniki, że czujesz z każdym dniem, że Twoja skóra jest jedwabiście gładka, że jest miękka, że cały dzień czujesz piękne nawilżenie i że aż chcesz używać tego balsamu. I on jest tak wydajny, że wow. No i jesteś zadowolona, więc zaczynasz o nim też mówić koleżankom, bo przecież my dziewczyny rozmawiamy ze sobą na zasadzie, czego używasz, a tego, a coś polecasz, ojej, mam taką suchą skórę, co używasz? I to jest twój biznes. Zaczynasz o tym mówić głośno, czyli przekonałaś się sama wewnętrznie i zaczynasz mówić o tym głośno. Zaufałaś firmie, bo widzisz, wow, to masło kolagenowe jest mega, mega super, no to sprawdzę coś innego i sprawdzasz peeling do ciała i znowu masz efekt wow. I znowu mówisz, wow. Te dwa produkty, czyli masło kolagenowe i peeling do ciała, to są absolutnie game changery, jeżeli chodzi o gładkie ciało, jeżeli chodzi o piękną skórę, o wygląd i jeżeli chodzi o biznes, dlatego że są najprostszymi produktami na świecie do tego, żeby budować biznes, bo nie znam, absolutnie nie znam ani pół kobiety, która nie używa balsamu do ciała. Znam kobiety, które nie używają peelingu, więc to jest zawsze dodatek. Natomiast nie znam ani jednej kobiety, która nie używa balsamu do ciała. Można nie używać suplementów, można nie używać różnych rzeczy, ale balsam do ciała używamy. A teraz jeszcze, nawet jak wiem, że dzisiaj w Polsce trochę zimniej znowu, za chwilę będzie trochę ciemniej, cieplej i w ogóle chcemy mieć piękne ciało, chcemy mieć gładką skórę, chcemy być zadbane. Proste dziewczyny, nie? I teraz to taka rekomendacja, najprostszy model biznesowy, gdzie używasz i rekomendujesz. Możesz to robić w offline, jak masz koleżanki offline'owe, możesz to robić w online, możesz to pokazywać na relacjach, możesz nic nie pokazywać na relacjach, tylko pisać, wysyłać wiadomości, gdzie ja Ci też podpowiem jakie. Najprostszy biznes świata. Nie mam tutaj jak na TikToku wkleić linku, więc napisz do mnie na priv, wyślę Ci link, gdzie możesz posłuchać sobie szczegóły biznesu, a także mam dla Ciebie prezent, czyli bezpłatny e-book 24 Sposoby na to, jak zagiąć trochę czasoprzestrzeń. Trochę inny tam jest tytuł, ale to zobaczysz zresztą. Zresztą też napiszę w opisie. I to jest mój prezent dla Ciebie bezpłatny, a przy okazji dostaniesz go, jak napiszesz o to, żeby posłuchać o biznesie. Więc zapraszam Cię do rozmowy o biznesie, bo nie wiem, czy jest ktoś na świecie, kto dzisiaj powinien nie podnosić pieniędzy, które leżą na ulicy, a to są pieniądze, które leżą na ulicy, bo dbasz o siebie, rekomendujesz, zarabiasz na tym. 4 strategie S, M, L i XL. S powoduje, że w ogóle nie pokazujesz się w internecie, w ogóle wykorzystujesz dźwignię internetu, ale nie pokazujesz się. XL, czyli ta największa, budujesz markę osobistą. We wszystkim Ci pomogę. Napisz do mnie, a tymczasem pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.